Chyba se jaja robisz. Dawaj. I obby, ale jesteś rybką.
Mega, mega łatwe. I to się aż tak nawet nie wkurza.
Ej, da się włączyć muzykę?
Da się łączy muzykę? Wyłączyć?
No chciałbym. Nie da się?
No w ustawieniach muzyki.
Ej, pa. Jestem szary.
Zielony.
Jestem czarny.
Ej, weź kliknij tą prawą strzałkę od zero.
Ej, tu są jakieś typy. My lights, ha, one to follow, blah, blah, blah. Okej, top.
Jesteś? Witam cię w mojej krainie.
Gdzie?
Tutaj.
Da się włączyć muzykę, please.
Włączyć?
Please. No nie da się. Jest beznadziejna. O, potem mogę chodzić. A jak przytrzymasz spację na drabinie, to wtedy szybciej idziesz. No to jest łatwe. Fajnie. Ty tam dopiero. Pa, gdzie jestem? Widzisz mnie? Jestem nad tobą. Prawie. A co się stanie, jak wpiszę to? Widzisz mnie? Ej, widzisz mnie?
Nie widzę cię.
Pa, jestem nad tobą.
No, no widzę cię, no.
Ej, patrz na to. <laughs> Na górze jest ciepłe przywitanie.
Nie.
<laughs>
Tak, ta muzyka stoi.
Możecie zabić. Fioletowego nie dotykaj. Ła! Jak ten wszechświat ma istnieć? Już wiem, co codziennie robią rybki. Obby. A, nie dolecę. Nie, pomocy! A! Ej, spadnij na dół, fajnie się rozpadamy.
Lepiej nie.
Codzienne życie rybki, obby. O fuck, gdzie ja spadłem?
Czekaj, jak to, gdzie się dalej skacze?
Ej, widzisz mnie?
Gdzie?
Jestem nisko.
Gdzie się dalej skacze?
Nie wiem, kurwa. Ja pie...
O, cześć. Czekaj. Musimy iść za tymi świecącymi punktami, nie? Nie, no nie spa... Cudowne jest życie rybki, chciałbym być rybką. No. Będę neonkiem jak w moim akwarium. Zdechły po 2 dniach. Ała! Jezu, pocięło mnie, jak mój nóż o poranku. Nie no, kiedyś mnie zbombardowali. <laughs> Tak około w 90 roku przed naszą erą. Co?
No jakoś tutaj, tak?
Nie spadłeś?
Tak, już byłem na końcu.
Widzę trzeci. Mogę... Czekaj. Idę ci pomóc. Może cię dogonię.
Tutaj.
Tutaj, tutaj, tu.
Tutaj, tutaj.
O! O! Kto stworzył opcję wyłącz muzykę, skoro się jej nie da? Jej! Dobra, chodź. Spadłem. Co jest? Mnie wyrzuciło na spawnie. I love watching the turny thing go round and round, they never stop once ever. I do miss living in the Sky City. Czy ja mogę? Sky City, but this place is so much cooler. Nie wiem, brzydko mi tu dla mnie.
Nie wiedziałem, gdzie pójść i nie wiem, co zrobić.
Gdzie jesteś?
No, dawaj, idę.
Spadłeś?
No.
Ja pierdolę.
Po piątku będziesz mógł grać? Co?
Tak.
Okej. Ej, znalazłem jakieś miejsce, które się nazywa Triton Industries. Czekam na ciebie. I tu już checkpoint.
Jesteś.
Ja pierdolę, widzę cię. Podskocz. Jesteś na trybikach, tak? Gdzie ty jesteś?
Jestem żółty.
Gdzie?
Jestem żółty.
Nie widzę cię. Podskocz. Stań w miejscu i podskocz. A włącz Edens. Dobra, to ty, widzę cię.
Okej.
Człowieku, ty się teraz cofnąłeś chyba do początku, dosłownie.
<laughs> Nie będę tego, nie ma szans. Spadłem, już to nie odpalam drugi raz.